Max tak bardzo się cały czas stara. Czas się odwdzięczyć. Tylko jak? Wiem, zrobię mu najlepszą pizzę, jaką jadł.
Kochanie, a co ty robisz?
Pizzę! Specjalnie dla ciebie. Chcę, żebyś był szczęśliwy.
Ale ty przecież nigdy nie gotowałaś.
Może nie umiem gotować, ale dla ciebie wszystko. O, to mam przepis, wszystko dokładnie napisane. Co może pójść nie tak? Gotowe, kochanie. Smacznego! Max, wszystko w porządku? Przepraszam, chciałam cię tylko uszczęśliwić.
Wszystko okej, nie martw się, kochanie.
Przyniosę ci wodę, poczekaj! Przepraszam, że tak długo, ale nie mogłam znaleźć.
Gdzie ty to znalazłaś?
Pod zlewem była tak dziwnie schowana.
To rozpuszczalnik! Idź po wodę! Idź po wodę! Co to za zapach?
A, chciałam, żebyś po tym wszystkim poczuł się lepiej. To lawenda. Sama zbierałam. Wiesz, aromaterapia.
Mam uczulenie na lawendę.
Kochanie, wstawaj! Przygotowałam dla ciebie niespodziankę. Jedziemy na wycieczkę!
Ale jak to? Gdzie? Ja nie czuję się jeszcze najlepiej, pospałbym.
Nie, nie, nie. Spałeś już całą noc i pół dnia. Jedziemy na wycieczkę niespodzianka. Chodź, będziesz szczęśliwy tym razem.
A gdzie my w ogóle jedziemy?
Niespodzianka, załóż to.
Ała! Ała.
No, to jedziemy.
Gdzie jesteśmy? Dlaczego stoimy?
No, chyba się zgubiłam. Nie wiem, co poszło nie tak. Mieliśmy być nad morzem, a... A mapa pokazuje Śląsk.
No zajebista ta wycieczka, naprawdę zajebista. Idę się położyć.
No kochanie, przepraszam, nie złość się. Poczekaj, zaraz do ciebie dołączę. Kochanie. Czyli wystarczyła tylko taka pierdoła? Faceci, nigdy ich nie zrozumiem.